Witam, mam na imię Kinga. W Oniwerku pracuję już 7 lat. Jestem tutaj wychowawcą jednej z klas szkolnych, ale także terapeutą widzenia dzieci słabowidzących. Przez te 7 lat miałam okazję obserwować niektórych moich podopiecznych od wczesnych lat ich dzieciństwa, aż teraz po okres dojrzewania, dorastania. Widzę, jak oferta, którą oferuje nasza placówka, oferta zajęć terapeutycznych, wpływa na ich funkcjonowanie, na ich rozwój. Jak wielospecjalistyczny zespół pracujący z nimi pozwala im się rozwinąć, pozwala rozwinąć im skrzydła. Żeby tego nie zaprzepaścić, żeby dać im szansę na dalszy rozwój, potrzebny nam jest kolejny etap, kolejny etap edukacji dla naszych podopiecznych, dla naszych dzieciaków. Stąd pomysł otworzenia szkoły ponadpodstawowej. Niektórzy z naszych podopiecznych kończą zaraz szkołę podstawową. Muszą iść gdzieś dalej. Muszą po to, żeby nie zaprzepaścić tego, co już osiągnęli. Dlatego tak istotne jest zapewnić im z naszej strony coś jeszcze. Praca tutaj daje ogromną satysfakcję nie tylko ze względu na dzieciaki, których uśmiech, rozwój, uczucia oddawane nam codziennie jest bardzo cenna, ale również na zespół, w którym mamy okazję pracować. Jest to wielospecjalistyczny zespół, z którego naprawdę taki człowiek jak ja, szaraczek, może się wiele nauczyć. Także zapraszamy do Oniwerka, polecamy się, pozdrawiamy.